Siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek kropka P L. A to kolejna część, druga już zresztą, dotycząca meblowania naszych jakże pięknych serwerowych bądź singlowych domków. Tak, teraz znajdujemy się w jadalni. To jest moja propozycja, jak można ją urządzić. Zaczynamy od podłogi, czyli robimy podłogę z pół bloków, dzięki czemu możemy robić właśnie tego typu nietypowe, ale fajne krzesełka. Te się składają z cobblestone'owego, zresztą może pokażę, o, cobblestone'owy schodek skierowany w stronę stołu oraz cobblestone'owa półpłytka ustawiona na nim. To już nam daje taki, nazwijmy to, taboret. Potem wystarczy tylko po bokach ustawić ramki, a na tył obraz. Oczywiście ja preferuję jeden typ obrazu, mianowicie ten, który możecie już tutaj zobaczyć. O, coś się nie chce niestety ustawić. O, oto jest. No, i to cała budowa tego typu krzesła. Potem jeszcze są z innym półblokiem, mianowicie, e, zrobionym z Clearstone'a oraz tabliczką z tyłu. A tu jest wersja po prostu z ramką z tyłu. To są bardzo proste w budowie rzeczy. Tutaj mamy jeszcze stół, który, mm, też bardzo interesująco wygląda, ze względu na to, że widać połowę na przykład kolorowej wełny, jaką tutaj sobie ustawimy, jaką tutaj damy, oraz, y, roślinność, która jest na środku. To tak trochę urozmaica widok, ożywia go, ciekawiej to wygląda. Na górze, mm, najczęściej układam taki strop. Urozmaica też właśnie widok. Wygląda całkiem, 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 całkiem dobrze. Dodałem tylko po bokach takie obramowanie ze schodków, też właśnie dla ciekawszego wyglądu. Tutaj możecie jeszcze zobaczyć kolejne rodzaje krzeseł, czy też pufek, to raczej jak pufka wygląda, gdyby nie ten obraz z tyłu.
To jest po prostu też klocek usadzony w podłodze z półpłytek. Stąd jest właśnie taki niski. Na to dajemy półpłytkę, bo raczej nie półpłytkę, tylko płytkę naciskową, a za nią kładziemy obraz. I to cała filozofia budowania tego typu krzesełek. Za to tutaj mamy też tak bardzo ciekawą moim zdaniem wersję kanapy. Też właśnie trzeba ją skonstruować na podłodze z półbloków, z tym, że tutaj właśnie te schodki kierujemy na zewnątrz, w stronę, że tak powiem, w którą będzie skierowana nasza kanapa. Na to kładziemy półblok, za nim kolejny, a tutaj po prostu taki, jakby to nazwać, takie L z klocków. Zresztą zademonstruję, jak to jest zbudowane. Tutaj mamy tak poukładane klocki jakiegoś budulca, w tym wypadku czerwonej wełny, a na to kładziemy tylko półbloczki. To cała filozofia. Tutaj mamy wersję mm, krzesełka z użyciem pistonu. Piston jest zasilany czerwoną pochodnią, która znajduje się zaraz pod nim. Wysuwa nam półblok, a na półblok przypinamy trapdoor. Całkiem ciekawie to wygląda. Tu możemy dostrzec taką fajną, moim zdaniem bardzo fajne kształty ma ta biblioteczka. Składa się po prostu ze schodków, które są poukładane w konkretny sposób. Moim zdaniem to takie nietypowe kształty. Warto je, warto taką biblioteczkę gdzieś w domu usadzić. Tu mamy klasyczne akwarium, które chyba większość znaczy, większość graczy już zna, oraz biblioteczkę o mniej typowych kształtach z użyciem schodków. Tu mamy dwie wersje biurka, z czego raczej ciekawszą jest wersja po prawej, ale ta po lewej też może się komuś spodobać. Tak jak już, jak już to kiedyś pokazałem, żeby stworzyć takie coś, wystarczy ustawić schodki w przeciwne strony, na zewnętrzne strony oraz ustawić jeszcze jeden schodek na środek. Wtedy to się tak nam ładnie formuje. Tutaj mamy to samo, z tym, że zamiast górnej warstwy biblioteczek mamy pół, pół bloki. Tak, pół bloki.
Tutaj mamy całkiem przyjemną jadalnię. Mamy tutaj dwie ławki, stolik z pistonów, wysuniętych oczywiście. Dzięki temu, że nie ma tu żadnych półpłytek, ani płytek naciskowych, możemy ustawiać tu różne przedmioty. Proponuję w domu też ustawiać różne, różnego typu roślinki, na przykład kaktus w doniczce, wersja starsza i wersja nowsza, doniczki, klocki trawy otoczone trapdorami oraz krzaczki. Mogą wyrastać, że tak powiem, z... Hmm. Jak to tatałajstwo się nazywało? Dobrze, macie napisane, jak to się nazywa. Eee... <laughs> Oraz z pniaków. Też ładnie to się prezentuje. Teraz przejdźmy jeszcze może do toaletki. Ja znam dwa rodzaje. Zrobioną ze schodków, trapdora oraz hmm, przycisku i najczęściej żelaza, chociaż biała wełna też się sprawdza. Z tym, że już jest z białej wełny ściana, więc brzydko by to wyglądało. Oraz wersja z tym kotłem. O, tak, to jest kocioł. Wypadła mi ta nazwa z głowy. W łazience możemy również oprócz wanny, do której za chwilę przejdziemy, zamontować prysznic. Jest całkiem spory. Można też zrobić mniejszą wersję, choć taka myślę, że jest odpowiednia, że chyba będzie pasować. Tu mamy trzy rodzaje wanny. Pierwsza, bardzo mała wanna. Drugie to jacuzzi. A trzecia wanna myślę, że jest y, najbardziej taka realistyczna. Z tym, że musi być wmontowana w podłogę z półpłytek. Tak. Propozycja baldachinu nad łóżkiem oraz jeszcze dwa rodzaje piecyków. Bardzo klasyczny oraz taki, który sam bardziej mi się podoba i mogliście to zobaczyć w poprzedniej części w tamtym kolorowym budynku. Mam nadzieję, że kolejne pomysły, które Wam tu pokazałem, się przydadzą w budowaniu Waszych domków na serwerach, żeby je jakoś tam urozmaicić, żeby nie były klocko-, klockowate, a wystrój nie ograniczał się do crafting table oraz kilku skrzyn, skrzyń i piecyka. Tak. Czasami jeszcze nawet łóżko się tam znajduje.
Rarytasy. Dobrze, ale ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się. Do zobaczenia znowu.